Podróż po Maroko zaczynamy od Rabatu, największego ośrodka administracyjnego królestwa. Jest elegancki, zadbany i czysty. Miasto zostało założone około tysiąc sto pięćdziesiątego roku. Od siedemnastego wieku na terenach Rabatu osiedlali się muzułmanie, których chrześcijanie wypędzali z Półwyspu Iberyjskiego. W tysiąc dziewięćset jedenastym roku doszło do okupacji francuskiej, a rok później Rabat stał się stolicą Maroka jako kolonii francuskiej. Dopiero w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym roku, kiedy Maroko odzyskało niepodległość, Rabat był stolicą państwa niezależnego. Od dwa tysiące dwunastego roku Rabat widnieje na liście Światowego Dziedzictwa UNESCO. Dla osób mieszkających w klimacie europejskim pogoda w Maroku może być w okresie typowo letnim bardzo uciążliwa i wręcz nie do zniesienia. Temperatury w lipcu w Marrakeszu wskazują nierzadko ponad czterdzieści stopni. Stąd nie jest to raczej pogoda do zwiedzania. Najlepszymi porami na typowe zwiedzanie będą okresy jesienny oraz wiosenny. Ponad osiemdziesiąt procent Marokańczyków to muzułmanie sunnici. Natomiast całkiem spora ilość atrakcji to właśnie miejsca święte. Należy o tym pamiętać, wybierając się do tego kraju, aby ubierać się stosownie do okazji. Jednak w miastach, gdzie turystów można spotkać na każdym kroku, ubiór jest nieco bardziej europejski. Kolej w Maroku należy do najlepiej rozwiniętych w krajach afrykańskich. Na trasie pomiędzy Casablanką a Tangerem nierzadko będziemy jechać ponad trzysta kilometrów na godzinę, a jakość niektórych pociągów zdecydowanie nas zaskoczy. W Maroku obowiązującym językiem urzędowym jest język arabski. W sklepach i na straganach możemy starać się porozumieć różnymi językami, ale najbardziej znanym jest język francuski. Język angielski nie jest bardzo powszechny w Maroko, szczególnie poza dużymi turystycznymi ośrodkami. Jeżeli macie w planie plażowanie w przepięknej scenerii w pobliżu dużych miast, nie uświadczycie niestety przepięknych plaż.
Płatności kartą w Maroku są możliwe, jednak w zdecydowanej liczbie miejsc zapłacimy tylko gotówką. Koty są w Maroko dosłownie wszędzie, na ulicach miast, stoiskach z pamiątkami albo żywnością, w meczetach, hotelach, restauracjach i ogrodach. Czym koty zasłużyły sobie na przychylność Marokańczyków? To zasługa legendy o Mahomecie. Gdy pewnego razu proroka pogryzły psy, to właśnie kot wylizywał jego rany. Do tego stopnia zafascynował proroka, że ten podobno nawet modlitwę odmawiał pozbawiony rękawa swej szaty. A to dlatego, że zasnął w nim kot. I aby kotu spokoju nie zakłócać, Mahomet odciął rękaw. Gdy zaś skończył modlitwę, kot wstał i pokłonił się prorokowi. Prawdopodobnie każdy słyszał kiedyś o Casablance. Metropolia swą sławę zawdzięcza głośnemu filmowi Casablanca z tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku. W tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku zdobył aż trzy Oscary, w tym za najlepszy film. Niestety, ale w mieście nie znajdziemy żadnych miejsc związanych z filmem, gdyż wszystkie sceny zostały nakręcone w U S A. Tak naprawdę jedyną atrakcją godną uwagi w całej metropolii jest meczet Hasana drugiego. Ukończona w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku świątynia jest kolosalna. Dzierży tytuł drugiego największego meczetu w Afryce, jednego z największych na świecie. Główna sala świątyni może pomieścić dwadzieścia pięć tysięcy osób. Według różnych źródeł koszt budowy meczetu wynosił od czterystu do ośmiuset milionów dolarów. Są doniesienia, że mieszkańcy wpłacali pieniądze nie zawsze dobrowolnie. Przy konstrukcji świątyni pracowało ponad sześć tysięcy marokańskich rzemieślników i artystów, którzy zadbali o bogate dekoracje meczetu. Meczet Hasana drugiego to nie tylko arcydzieło sztuki, ale też cud techniki. Część podłogi wykonana została ze szkła, by wierni faktycznie mogli widzieć fale oceanu. Świątynia posiada także rozsuwany dach. Marakesz to miasto intensywnych kolorów, zapachów i dźwięków. Tutaj jest gwarno, tłoczno, ciasno i można się poczuć jak na jednym dużym, nieokiełznanym bazarze. Szczególnie jeśli chodzi o Medinę, czyli zabytkową część miasta, część, która została wpisana na listę światowego dziedzictwa UNESCO. Nie trudno się tutaj zgubić w gąszczu ciasnych uliczek. Nie trudno również przestraszyć się wyskakującego z zaułku skutera lub wozu ciągniętego przez osła.
Marakesz to świetna baza wypadowa do pozostałych miast Maroka. Marakesz dzieli się na Medinę, czyli Stare Miasto, oraz pozostałe nowoczesne dzielnice. Marokańczycy bardzo lubią zabierać świeżych turystów na spacerki w labiryncie targowisk, oczywiście po to, by polecić im najlepsze stoisko. Na cmentarz żydowski w Marrakeszu może wejść każdy, aby zwiedzić stare grobowce. Jest to bardzo interesująca część Marrakeszu, zwykle odkrywana przez niewielu turystów. Spacer po tym zacisznym miejscu sprawi, że odkryjemy zupełnie nową kulturę Maroka, która zazwyczaj pozostaje nieznana. Jest tam przestrzegana mała tradycja, by pod koniec wizyty umyć ręce w fontannie w pobliżu bramy. Souki, czyli bazary. W Marrakeszu nie ma aktualnie jednego dużego targu w Starym Mieście, ale jest pełny małych uliczek wypełnionych małymi sklepikami i stoiskami targowymi. Te uliczki lub place ze stoiskami, sklepami są pełne wszystkiego. Na uwagę zasługuje fakt, że znajdziemy wiele produktów robionych lokalnie. Gdzieś za ścianą jest obrabianie i farbowanie skór, obok ktoś robi rzeźby w drewnie, ktoś inny zaplata torebki i koszyki. Wiele stoisk specjalizuje się w konkretnych produktach i tak na przykład znajdziemy sklep tylko ze skórzanymi torebkami, tylko ze skórzanymi butami lub tylko z kosmetykami. Znajduje się tam coś dla każdego: skórzane torby, kolorowe buty, piękne lampy, biżuteria i typowe czajniki. Produkty są czasem bardzo dobrej jakości, na przykład prawdziwa skóra. Marokańczycy często sprzedają ręcznie robione rzeczy, które są wykonane poza Marrakeszem w centralnej części Maroko. Marokańską specjalnością są różnorodne przyprawy i sklepy z herbatą. Kolorowe przyprawy piętrzą się w ogromnych ilościach naprzeciwko sklepów i kreują piękny obraz, który nie tylko dobrze wygląda, ale także wypełnia ulicę egzotycznym zapachem. Wielu ludzi w Maroko na bazarach lubi się targować. Często ceny zawyżone są tam o kilkadziesiąt procent.
Ostatnim miastem, które odwiedzimy, jest Tanger. Przypomina bardziej rozwinięte europejskie miasto niż marokańską miejscowość. Ma do zaoferowania zdecydowanie mniej dla szukających egzotycznych doznań turystów niż pozostałe destynacje wymienione w materiale. Podsumowując, Maroko to chyba najbliższy Europie kraj, w którym odnajdziemy autentyczną egzotykę i poczujemy klimat innej kultury. Jest to bezpieczne, pełne turystów państwo, które może być świetną destynacją na początek odkrywania innych pozaeuropejskich terytoriów.